Zanim odbędą się na tej hali pierwsze zawody sportowe, pierwsze mecze piłki ręcznej, piłki siatkowej, zanim rozlegną się okrzyki, wiwaty, chciałbym na chwilkę powrócić do historii budowy tej hali. Trzecie Liceum Norwida jest jednym z najstarszych liceów kieleckich. Przez wiele lat kolejni dyrektorzy podejmowali starania o to, aby taka hala przy trzecim liceum powstała. Niestety problemy związane z własnością ziemi, tutaj działek wokół naszej szkoły sprawiały, że te, te starania kończyły się niepowodzeniem. Dopiero trzy lata temu, kiedy miasto Kielce stało się właścicielem gruntów wokół liceum, wokół naszej szkoły, nasza społeczność podjęła starania i działania o przekonaniu władz miasta oraz radnych o konieczności wybudowania właśnie tutaj takiego obiektu. Budowa hali rozpoczęła się w maju dwa tysiące osiemnastego roku. Trwała trzynaście miesięcy. Pod koniec czerwca ubiegłego, bieżącego roku, przepraszam, hala została oddana do użytku. Jak przy każdej tego rodzaju inwestycji, także i tutaj były problemy natury, przede wszystkim natury technicznej, które no, wynikały z konieczności bardziej precyzyjnego dostosowania warunków do potrzeb wszystkich naszych wychowanków, szczególnie młodzieży niepełnosprawnej. Kolejne pokolenia nauczycieli, uczniów pracowały w trudnych warunkach. Mimo to dzięki ciężkiej pracy Norwid od zawsze był jednym z najbardziej usportowionych liceów w naszym mieście. Dlatego dziś, gdy nasze liceum dysponuje tak wspaniałym obiektem przystosowanym do rozwoju fizycznego wszystkich uczniów, również tych niepełnosprawnych, jestem przekonany, że Norwid Będzie wiodącym, czołowym liceum, czołową szkołą na arenie sportowej naszego miasta. Stworzone warunki pozwolą efektywniej rozwijać zainteresowania sportowe młodzieży. Nowy budynek będzie z pewnością służył organizacjom wielu imprez sportowych, nie tylko szkolnych, ale i miejskich, a być może i wojewódzkich. Życzę wszystkich, wszystkim obecnym i przyszłym wychowankom naszego liceum jak najwięcej miłych chwil spędzonych na zajęciach w tej hali, rozwijania sprawności fizycznej i talentów sportowych. Jednak ta hala to nie tylko obiekt sportowy. Będzie to także miejsce służące organizacji spotkań, uroczystości, prezentowania różnych talentów, różnorodnych form działalności uczniów Norwida. Mam nadzieję także, że nowe sale lekcyjne, które powstały tutaj na piętrze, pięć dodatkowych sal lekcyjnych, sprawi, że młodzież w takich fajnych warunkach będzie w spokoju mogła zdobywać wiedzę i nabywać nowe umiejętności. Jak i poprzednich kadencji. Dziękuję rodzicom, nauczycielom, uczniom zaangażowanym w akcję Hala dla Norwida, przyjaciołom naszej szkoły.
Siatkowej w Łodzi, dwukrotnym mistrzem w regacie łajowym Trzecią, dwukrotnym zdobywcą trzeciego miejsca w Mistrzostwach Kielc w piłce nożnej chłopców, trzykrotnym mistrzem w tenisie stołowym chłopców, dwukrotnym mistrzem w tenisie stołowym chłopców. Nasi absolwenci kontynuują sportową karierę, osiągając spektakularne sukcesy. Wystarczy wspomnieć chociażby Zbigniewa Kłodowskiego, medalistę Igrzysk Olimpijskich w piłce ręcznej w Moskwie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, Katarzynę Puluk, wicemistrzynię świata juniorów i